Kapteeni käskee.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym takim krótkim odcinku podsumowującym ten cały tydzień. Dla mnie ten tydzień był jednym z takich wspaniałych tydzieni, tygodni. Dużo się zmieniło w moim życiu. Zacząłem dużo nagrywać na YouTubie oraz streamować, z czego jest podsumowaniem jest to, że codziennie prawie mam live'y. Chciałbym was bardzo, bardzo podziękować za te wspaniałe jakby wspieranie, dużą liczbę subskrypcji jak przez cały tydzień oraz dużo kliknięć w różne filmy oraz live'y. Na koniec filmiku chciałbym wam jeszcze pokazać dwa nowe skiny do Overwatcha, które wyciekły, jak to nagrywam, wczoraj wieczorem. Tyle słowem wstępu, zapraszam do oglądania materiału, a ja się z wami żegnam. Siemano, yo!